Chyba wszyscy możemy się zgodzić, że komedie romantyczne kojarzą się z filmami przeznaczonymi głównie dla kobiet. Zazwyczaj poruszają tematy sfer uczuciowych, związkowych, czyli dokładnie tych, które są najbardziej utożsamiane z właśnie z naszymi drugimi połówkami. Ale spokojnie, zanim stwierdzisz, że ten film nie jest dla ciebie, pozwól się przekonać do tytułów, które naprawdę warto obejrzeć, bo zarówno ty, jak i twoja partnerka będziecie się świetnie na nich bawić. Zwłaszcza jeżeli planujecie wieczór we dwoje albo po prostu chcecie się dobrze pośmiać. W tym materiale przedstawię dziesięć najzabawniejszych komedii romantycznych, które warto obejrzeć i które sprawią, że nie usłyszysz od swojej dziewczyny lub żony, że nic nie robisz, tylko oglądasz te filmy. A dlaczego? Bo będzie to robić razem z tobą.
Wait, that didn't come out right. That what? What the hell is wrong with you?
Nothing!
No, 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 not no, not you. I'm, I'm talking to me.
Pierwszym filmem na naszej liście jest świetna komedia z Willem Smithem w roli głównej. Jak wszyscy wiemy, jeśli na ekranie pojawia się Will Smith, możemy być pewni jednej rzeczy. Będzie zabawnie. Tym razem wciela się w Hitcha, swojego rodzaju eksperta od randek, specjalistę od związkowych misji niemożliwych. To gość, który pomaga nieśmiałym i nieco zagubionym facetom zdobywać serca kobiet ich marzeń. Hitch szkoli swoich klientów, uczy ich, jak się zachowywać, jak prowadzić rozmowy, jak budować relację opartą na szczerości i wzajemnym szacunku. Jednak jak to w życiu bywa, teoria teorią, a życie pisze własne scenariusze. Kiedy sam zakochuje się w przebojowej dziennikarce Sarze, nagle wszystkie jego złote rady zaczynają się sypać jedna po drugiej jak domek z kart. Żadne wyuczone schematy nie są w stanie przygotować go na prawdziwe emocje, które dosłownie wywracają jego uporządkowany świat do góry nogami.
Let me give you my number. Do you have a pen?
Skoro już jesteśmy przy temacie randek i związkowych zawirowań, to nie sposób nie wspomnieć o kolejnym filmie, który idealnie wpisuje się w ten klimat. Mowa o Jak stracić chłopaka w dziesięć dni. Kultowej komedii romantycznej, przy której nawet najbardziej sceptyczni widzowie uśmiechną się pod nosem. W tej historii poznajemy Andy Anderson, dziennikarkę, która na potrzeby swojego artykułu postanawia przeprowadzić dość nietypowy eksperyment. Jej celem jest rozkochać w sobie mężczyznę i doprowadzić go do tego, aby z nią zerwał w zaledwie dziesięć dni. Lecz na jej nieszczęście trafia na Bena Barry'ego, który z kolei zakłada się ze swoim szefem, że sprawi, iż kobieta zakocha się w nim bez pamięci. Oboje mają zupełnie sprzeczne plany, o których nie mają pojęcia. Andy stara się być jak najbardziej nieznośna, przesadnie zazdrosna i nachalna, licząc na szybkie rozstanie. Ben natomiast, nie zrażając się jej dziwnym zachowaniem, robi wszystko, by podtrzymać związek i zdobyć jej serce.
Efektem tej nieświadomej walki jest seria przezabawnych sytuacji pełnych absurdu, żartów i typowych dla świeżych związków niedopasowań. Pytanie jest jedno, czy w tym konflikcie interesów znajdzie się choć jeden zwycięzca?
Beniczku, już jestem. Cześć, skarbie.
Hey, Andy.
Cześć.
She has a key.
Ma klucz?
Is that legal?
Legalnie?
Czas teraz na historię, w której uczucia schodzą na drugi plan, a papierologia rządzi wszystkim. Narzeczony mimo woli to świetna komedia romantyczna, w której poznajemy Margaret Tate, wymagającą i nieznoszącą sprzeciwu szefową wydawnictwa, której grozi deportacja z U S A. Żeby ratować swoją karierę, zmuszona jest wymyślić nietypowy plan – fikcyjne małżeństwo ze swoim asystentem Andrew Paxtonem. Na papierze brzmi to prosto, szybka formalność i po sprawie. W praktyce cała masa niedorzecznych sytuacji, spięć i niekontrolowanych emocji. Zwłaszcza kiedy para idealna trafia na Alaskę do rodziny Andrew, gdzie każdy gest, każde spojrzenie i każda wpadka mogą ich zdradzić.
Buzi, buzi.
Jeżeli chodzi o nietypowe historie miłosne, to czas wrzucić coś jeszcze bardziej szalonego. Sposób na blondynkę to klasyk komedii romantycznych z końcówki lat dziewięćdziesiątych, który na luzie pokazuje, że w walce o miłość wszystkie chwyty są dozwolone, nawet te kompletnie absurdalne. Głównym bohaterem jest Ted, który po latach postanawia odnaleźć swoją miłość z czasów liceum. Piękną, zabawną i kompletnie nieprzewidywalną Mary. Tyle, że nie jest jedyny. Wokół Mary zaczyna się kręcić cała banda adoratorów, każdy z własnym, często dość dziwnym planem na zdobycie jej serca. Kłamstwa, pomyłki, ukryte tożsamości i mnóstwo sytuacyjnego humoru sprawiają, że ta historia to prawdziwy rollercoaster zwrotów akcji i komicznych wpadek.
Co tu masz?
On your ear.
Na uchu.
No, your left ear.
Na lewym.
Is that...
Czy to
Is that a hair gel?
żel do włosów?
Yeah.
Great. I could use
Daj trochę.
No, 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 don't, don't, you don't have to.
some. No, really.
You don't.
Właśnie mi się skończył.
I just ran out.
Nie każda historia miłosna zaczyna się spektakularnie. Czasami zamiast jednego wielkiego gestu są drobne chwile, a czasami trzeba zaczynać wszystko od nowa każdego dnia. Tak właśnie jest w pięćdziesiąt pierwszych randek, niezwykle zabawnej komedii romantycznej, w której uczucia wystawione są na naprawdę nietypową próbę.
Głównym bohaterem jest Henry, sympatyczny i pewny siebie facet, który nie ma większych problemów w kontaktach z kobietami. Wszystko się zmienia w momencie, kiedy poznaje Lucy, dziewczynę pełną uroku, z którą od razu czuje niesamowitą więź. Problem w tym, że Lucy cierpi na amnezję krótkotrwałą. Każdego ranka budzi się nie pamiętając niczego, co wydarzyło się poprzedniego dnia. Dla niej każda rozmowa, każda randka i każde spojrzenie jest zupełnie nowe, jakby spotykała Henry'ego po raz pierwszy. Ten zamiast się poddać, postanawia codziennie na nowo walczyć o jej serce. Wymyśla najróżniejsze sposoby, żeby zaskoczyć Lucy, wiedząc, że na koniec dnia i tak o niczym nie będzie pamiętała.
Ow, not so hard. Take it easy.
Trying to bang our women. Oh. Making my sister clean your hotel room.
Okay, what does that have to do with this? Relax. Hey, hey, help me, please.
Stupid Howley.
Oh! Oh. Yeah, that's right. Take that. And that. And that. And that.
Każdy facet myśli, że wie, jak ogarniać życie, dopóki rzeczywistość nie przypomina mu, że jednak nie wie nic. Kocha, lubi, szanuje to świetna komedia, która z przymrużeniem oka pokazuje, jak bardzo można się pogubić, kiedy trzeba wrócić na rynek randkowy po latach spokoju. Cal to typowy przykład gościa, który myślał, że ma wszystko poukładane. Dom, praca, rodzina, żona. Aż tu nagle rozwód, samotność i powrót do randkowania, o którym nie ma zielonego pojęcia. Cal, któremu nie za bardzo udają się podrywy, trafia pod skrzydła Jacoba, młodego, wygadanego mistrza podrywu, który postanawia zrobić z niego prawdziwego asa w kontaktach z kobietami. Od zmiany garderoby po teksty na podryw. Cal próbuje ogarnąć nowe życie według poradnika Jacoba, oczywiście z serią totalnie komicznych i często żenujących sytuacji.
What happened to your feet?
How's that? What do you mean? These are my four oh sevens.
Oh, they're four oh sevens. Can I see them?
Yeah. These offer a lot of support.
Right.
Whoa, come on!
Są takie momenty w życiu, kiedy wszystko się sypie i człowiek nawet nie wie, od czego zacząć sprzątanie. I właśnie o takich sytuacjach opowiada poradnik pozytywnego myślenia. Film, który pokazuje, że nawet z totalnego życiowego chaosu da się wyciągnąć coś dobrego. Chociaż czasem wymaga to naprawdę niezłej gimnastyki. Główny bohater Pat wraca do domu po pobycie w szpitalu psychiatrycznym i próbuje ogarnąć swoje życie na nowo. Ma plan. Odzyskać byłą żonę, zacząć od nowa oraz poprawić wszystko, co wcześniej schrzanił. Ale szybko okazuje się, że rzeczywistość ma dla niego zupełnie inny scenariusz. Na jego drodze pojawia się Tiffany, dziewczyna równie pokręcona co on sam, która nie bawi się w konwenanse i wali prosto z mostu. Zamiast klasycznej komedii romantycznej mamy tutaj historię o dwójce ludzi, którzy są dalecy od ideału, ale właśnie dzięki temu potrafią się naprawdę dogadać. Czasami najważniejsze nie jest to, żeby wszystko było idealnie poukładane, tylko żeby znaleźć kogoś, kto zaakceptuje twój bałagan, no i może nawet trochę go polubi.
Forget the entire f***ing idea, because that must have been f***ing f***ing crazy because I am so much crazier than you.
Keep your voice down.
I'm just the crazy slut with a dead husband. <laughs> Forget it!
Shut the f up.
A teraz co, gdybyś mógł cofnąć czas i naprawić swoje największe błędy? Czas na miłość to film, który udowadnia, że nawet gdybyśmy mieli supermoce, życie i tak nie byłoby takie proste, jak się wydaje. Głównym bohaterem jest Tim, zwyczajny, trochę niezdarny chłopak, który w dniu swoich dwudziestych pierwszych urodzin dowiaduje się od ojca, że mężczyźni w ich rodzinie potrafią podróżować w czasie. Nie mogą cofać się tak daleko, jak im się podoba, a jedynie wracać do swoich wydarzeń z życia, aby móc je poprawiać. Tim postanawia więc wykorzystać swoją nowo odkrytą zdolność, by znaleźć prawdziwą miłość i naprawić wszystkie wpadki, które normalnie kosztowałyby go szansę u dziewczyny. Szybko okazuje się jednak, że nawet próbując naprawiać drobne błędy, można zupełnie niechcący skomplikować coś znacznie ważniejszego.
Okay, I have some bad news.
You're dying.
No, not that bad.
I'm dying?
No, my parents are in town. They're visiting and they're coming around.
Oh God, parents. American parents.
Mm-hmm.
When?
Now.
Każdy facet dobrze wie, że są takie momenty, kiedy naprawdę dobrze jest być przygotowanym na wszystko, a zwłaszcza na to, że nic nie pójdzie zgodnie z planem. Cztery wesela i pogrzeb to świetna komedia romantyczna, która pokazuje, że czasem życie uczuciowe przypomina bardziej serię nieudanych akcji niż idealnie zaplanowaną operację. Charles, główny bohater, to typowy facet, który niby szuka tej jedynej, ale kiedy na jego drodze pojawia się Carrie, okazuje się, że teoria to jedno, a praktyka jak zwykle swoje. Kolejne spotkania na ślubach, weselach, a nawet na pogrzebie tylko komplikują sprawy jeszcze bardziej. To film o tym, że czasami trzeba zaliczyć kilka złamanych serc, zanim w końcu trafi się na właściwą osobę. Idealny tytuł, jeżeli szukasz czegoś, co rozbawi, a jednocześnie przypomni, że w miłości, jak i życiu nic nie jest proste, ale czasem warto się pogubić.
Przez Twego Syna, Jezusa Chrystusa, Pana naszego, który żyje i króluje z Tobą i Duchem Świeckim Świętym w Trójcy Jedynym. Amen. To jego pierwszy raz.
Nie mogło też zabraknąć jednej z najbardziej rozpoznawalnych historii w świecie kina. Pretty Woman. Filmu, który pokazuje, że czasami najbardziej nieoczywiste spotkania zamieniają się w coś, czego nikt by się nie spodziewał. Edward Lewis, bogaty, poukładany facet od wielkich interesów, i Vivian, dziewczyna z zupełnie innego świata, która trafia do jego życia zupełnym przypadkiem. Na pierwszy rzut oka dzieli ich wszystko. Styl życia, cele czy podejście do rzeczywistości, no ale kilka wspólnych dni wystarcza, żeby oboje zaczęli patrzeć na siebie i swoje życie z zupełnie innej perspektywy.
Pretty Woman to film o tym, że czasami największe zmiany w życiu zaczynają się wtedy, kiedy kompletnie się ich nie spodziewasz. Nie potrzeba wielkich planów ani szalonych decyzji, wystarczy moment, który wywraca wszystko do góry nogami i zmienia perspektywę na dobre.
Something's missing.
Well, nothing else is gonna fit into this dress, I'll tell you that.
Maybe something in this box. I don't want you to get too excited. It's only on loan.
Jak widzisz, dobra komedia romantyczna to nie tylko łzy i wielkie wyznania. Czasem to po prostu świetna zabawa, mnóstwo śmiechu i historie, które dają do myślenia bardziej, niż by mogło się wydawać. Jest to też także idealna opcja na wieczór, kiedy chcesz zaskoczyć swoją drugą połówkę czymś innym niż kolejny film o pościgach i wybuchach. Dajcie znać w komentarzu, czy polecacie jakieś komedie romantyczne i czy w ogóle je oglądacie. W tym materiale to wszystko. Dzięki za dziś i oczywiście przypominam o zostawieniu subskrypcji i lajka. No i do zobaczenia w kolejnym filmie.